Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam na recenzję dwóch bardziej tradycyjnych telefonów, a mianowicie Nous Helper oraz Nous Helper Flip. Nous Helper oraz Nous Helper Flip to urządzenia z założenia przede wszystkim ułatwiające korzystanie z telefonu, głównie dedykowane osobom starszym. Do dyspozycji mamy bowiem spore klawisze oraz stosunkowo spory wyświetlacz. Jest to w obu przypadkach 2,4 cala o rozdzielczości 320 na 240 pikseli. W przypadku modelu Helper jest on ułożony poziomo, a w Helper Flip został zamontowany pionowo. Oba urządzenia są bardzo prostymi telefonami z tylko podstawowymi funkcjami, jednak mimo wszystko umieszczono tutaj kilka rzeczy, które bez wątpienia ułatwiają życie. Mamy chociażby latarkę, którą uruchamiamy za pomocą dedykowanego klawisza i tutaj w przypadku normalnego Helpera jest to lepiej rozwiązane, ponieważ od boku jest suwak, a w Helper Flip mamy klawisz dostępny dopiero po otworzeniu klapki. W obu przypadkach mamy też radio FM, które zaskakująco bardzo dobrze się sprawdza podczas słuchania muzyki właśnie z radia. Jest też bardzo głośny, donośny głośnik, który może nie gra zbyt czysto, ale na pewno jest dobrze słyszalny i chociażby wszystkie dzwonki będą słyszalne perfekcyjnie. Jeśli chodzi o rozmowy telefoniczne, to jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Głośnik jest głośny, dodatkowo mikrofon dobrze zbiera nasz głos i osoba po drugiej stronie też bardzo dobrze nas słyszała. Te urządzenia też na pewno wyróżniają się całkiem fajnym wyglądem, ponieważ na tyle jest takie tworzywo sztuczne, przypominające trochę skórę i oba modele są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli czarnej albo czerwonej. Jeśli chodzi o podstawowe rzeczy związane ze specyfikacją, to przede wszystkim Nous Helper ma akumulator o pojemności 1450 mAh, co pozwala na około 2,5 tygodnia bez konieczności ładowania. Nous Helper Flip ma nieco słabszy ten akumulator, ponieważ jest to tylko 1000 mAh, jednak i tak wystarcza to na około 2 tygodnie pracy. Oba urządzenia mają po 32 MB pamięci wbudowanej, co dla mnie jest sporym nieporozumieniem. Tak naprawdę prawie na nic nie wystarcza ta pamięć, chyba że na SMS-y czy kontakty, bo nie uda nam się wykonać nawet jednego zdjęcia za pomocą tych urządzeń. Na szczęście możemy jednak skorzystać z karty microSD. No bo tak, w tych urządzeniach mamy sloty tak naprawdę na 3 karty jednocześnie i mogą być to dwie karty SIM oraz jedna karta microSD. Jak już wspomniałem o aparacie, to warto powiedzieć, że mamy po 0,3 megapiksela, co nie jest zbyt szałową rozdzielczością. No i pozwala to na wykonanie bardzo, bardzo podstawowych zdjęć, jednak no nie ma co liczyć na jakieś spektakularne efekty. Bardzo wygodna jest za to obsługa po systemie tego telefonu, zarówno w jednym, jak i drugim przypadku. Wszystkie ikonki są czytelne, duże, a obsługa bardzo intuicyjna, a ich przełączanie jest bardzo szybkie. Rzuciło mi się jednak w oczy jedno duże niedociągnięcie, a mianowicie to, że niby system jest w języku polskim, Jednak sporo komunikatów jest jednak po angielsku. Według mnie jest to czynnik, który całkowicie dyskwalifikuje to urządzenie w kategorii telefonu typowo dla osób starszych. W kwestii języka polskiego powinno być to perfekcyjnie dopracowane i szkoda, że w tych modelach tego nie dopilnowano. Z innych podstawowych rzeczy mamy możliwość na przykład wysyłania wiadomości SMS. Za pomocą tej klawiatury jesteśmy w całkiem sprawnie i dość wygodnie napisać krótką wiadomość i pod tym względem ta klawiatura w 100% się sprawdza. Dodam jeszcze, że w urządzeniach zamontowano złącza słuchawkowe, oprócz tego jest moduł Bluetooth, jeżeli byśmy się chcieli połączyć z jakimś innym urządzeniem. Ciekawostką może być też fakt, że zamontowano w obudowie miejsce do podłączenia stacji dokującej, jednak musimy ją dokupić osobno. Krótko podsumowując więc, Nous Helper oraz Nous Helper Flip to urządzenia ciekawe, które wyglądają nieźle, sprawdzają się dobrze do podstawowych zadań, jednak to niedociągnięcie w postaci nie do końca przetłumaczonego systemu na język polski jest według mnie nie do wybaczenia. Stanowczo lepiej sprawdzi się chociażby sprzęt od MyPhone'a. Jeden z takich modeli testowałem niedawno, recenzję macie w kartach i opisie. Szkoda no, bo urządzenia naprawdę fajnie wyglądają, sprawdzają się dobrze na co dzień, jednak no ten brak języka polskiego w pełni przetłumaczonego totalnie wszystko psuje. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych urządzeniach, nie zapomnijcie też o subskrypcji oraz łapce w górze. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!